Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Christmas, to jest kolejny odcinek Resident Evil, moi kochani. I mam nadzieję, że zmierzymy się, jak nie w tym, to już w następnym odcinku z Ramonem Salazarem. Jednocześnie, mam nadzieję, kończąc dwunasty rozdział tej gry. Dzisiaj mam dla was bardzo sympatyczny kadr razem z po prawej stronie z jakimiś fajkami tutaj <laughs> pana sprzedawcę. Co, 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 co zrobiłem ciekawego? W sumie chyba nie za dużo. Zwiększyłem durability noża, więc jego wytrzymałość. Pozbierałem sobie rzeczy stamtąd i nic poza tym mnie tutaj nie czeka. Widzę, że wcale nie kierujemy się w stronę, chociaż może kolejką stąd, jakimś cudem do sali tronowej. Nie wiem, ale kierujemy się w bardzo niewłaściwe strony, bo biegniemy za Ashley i za panem Ramonem Salazarem. Nie jestem zachwycony z tego tytułu, ponieważ nie mam drugiego jajka, a tak bardzo gadałem na temat tego, że chciałbym go mieć w momencie konfrontacji.
And so, I have delivered the girl to you as promised.
Zobaczymy.
Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
Ashley!
Such a fool, Mister Kennedy, to have been bestowed with Lord Saddler's and yet failed.
You talk too much.
Ah, you vulgar, utterly uncivilized ah, mongrel! Allow me to show you the power I've been granted by my master, the power of God. The stage is set for the final act.
No i właśnie, nie mam drugiego złotego jajka. A szkoda, ale pokażę wam, że chociaż jednym zrobię mu srogi damaż.
You are nothing but an extra in my script, Mister Kennedy.
Jak tylko go, kurwa,
So don't get too carried away. Your biggest scene is over.
upoluję.
Leave me out of your crappy script.
Well then, why don't you show me what a first-class script is like through your own actions?
A chuj wie, gdzie on jest. Mega mi się nie podoba ta sytuacja. Tu biega po ścianach, patrzcie, co się dzieje w ogóle. Okej, może teraz jajeczkiem jakimś mu tu zrobię krzywdę?
Zrobić zrobiłem. Przydałoby się jeszcze jedno takie ukucie jajeczkiem, ale niestety dość duże obrażenia, bo mniej więcej połowa, więc to dużo.
Watch your language, my lord. What would others think of you?
A kurwa, za długo się... O! Czyżby wsiadło? Ja muszę mieć strzelbę, bo to dużo więcej obrażeń mu zada. A może? O, żeś ty! Kurde, myślałem, że uda mi się go... Holy shit! Biegaj, Leon. Dobra. Na taką ewentualność... Oż ty w życiu, przyda mi się karabin. Dobra. Muszę być w ciągłym ruchu.
I'm gonna shut that mouth of yours for you.
Jebaniutki. No są granaty, ale granatami to za dużo mu nie zrobię, bo on się za szybko przemieszcza. Biegaj, Leon! No właśnie, bardzo mało mu robię. Nie podoba mi się to. Ale jak na razie... Nie zrobił mi zajebistej krzywdy. I załatwiony! Ta walka by była dużo trudniejsza, zaufajcie mi, gdybym nie miał tego jajka. Okej. Okej, czy to wszystko, co tutaj pozbierałem? Cholera, myślałem, że uda mi się zdobyć to drugie jajko, ale musiałem gdzieś faktycznie pominąć salę tronową. Jestem tak zły na to, bo ta walka mogłaby się skończyć, kurwa, dwoma rzutami jajka. Naprawdę. God damn it. Ale z drugiej strony nie było też najgorzej, no bo wiecie, wiecie, rozumiecie. Więcej obrażeń musiałem, znaczy mniej obrażeń musiałem mu zadać.
Ashley, no time to lose.
Nie ma czasu do stracenia, Leon. Zgadzam się z tobą. Trzeba tylko pozbierać niezbędne rzeczy.
Więc niestety, moi kochani, po raz kolejny nie pokazałem wam, jak szybko pokonać bossa. Z trzech bossów, których mogłem pokonać w bardzo taki prosty i łatwy sposób, pokonałem tylko jednego, który był, kurwa, opcjonalny. Więc musicie mi wybaczyć, niemniej jednak, no cóż, nie zapomnijcie zostawić lajka, chociażby za samo e, celne rzucenie jajkiem złotym w pana Ramona Salazara, który już raczej nie będzie nas niepokoił. Został Major Kruger, którego kurwa nienawidzę za zamordowanie z zimną krwią. O.
Krauser. Where do you think you're taking her?
Nie, to nie ma sensu, szkoda amunicji. Za zamordowanie z zimną krwią Luisa, który był naszym... A, nie ma za to nic. Który był naszym Don Quixotem. I boli mnie bardzo w człowieku, że sytuacja wyniknęła taka, jaka wyniknęła. Ten, kto oglądał poprzedni odcinek, doskonale zdaje sobie sprawę, o czym mówię, a ja nie będę zbędne, zbędnych tutaj słów używał i jak chcecie zobaczyć, to musicie zobaczyć poprzedni odcinek. Jeżeli widzieliście, to znaczy, że jesteśmy w miarę na bieżąco. Chyba pora poczytać, co? Może dowiedzmy się czegoś. Housekeeper. Okej. Okej, czyli chcieli go użyć do tego, żeby Las Plagas rozsiać wśród rodziny Salazarów. No nie ukrywam, że mu się yy, mo, yy,
Perfect. Won't have to swim after all. I
średnio, średnio się udało, bo go ubiłem, gnoja, ale gdyby nie fakt, to myślę, że nie byłoby wcale tak kolorowo. Czy chcemy tego użyć? Myślę, że chcemy, ponieważ jest tam żółta roślinka.
think that was my last one.
Tak. Lecimy na zmianę lokacji.
Ah, damn it.
Looking for something?
Nie jestem fanem tej kobiety. Ale trzeba przyznać, że wie, gdzie szukać kluczy. Na przykład do łódek. Czy jest coś, co chciałbym sobie schować? Chyba nie za dużo, bo nie za dużo mam. Podoba mi się, że mam bardzo mało miejsca w ekwipunku, ale to jest wystarczająco na tyle, żeby zbierać rzeczy, więc w sumie chyba spoko. Kontynuujemy, moi kochani, nie, zosta- nie zapomnijcie zostawić lajka i subacza, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, a tego nie robi.
You look like you've got something to say.
I have something to ask you. But I don't think I'll get a straight answer. Raccoon City. You know, after the incident, the world changed. You try to save one person, a hundred others die. I guess I changed too.
<laughs> You. Leon S. Kennedy. You haven't changed. You just think you have.
So here's my question. Have you changed, Ada? Or are you just trying to use me again?
What do you think? We're here. Don't think too hard, handsome. See you later.
The story of my life.
Bo, moi kochani, w drugiej części, w momencie, gdy spotkaliśmy Adę Wong, grając jako Leon Kennedy, um, wykorzystała nas, żeby dostać się do laboratorium. A zresztą, co ja wam będę mówił, może któregoś dnia ogramy drugą część. Jeżeli nie, no to przykro mi, ale będziecie musieli żyć z tą wiedzą, że ja tego wam w tym momencie nie powiem. O, skurwysyny z kuszami.
Ashley. There you are.
Bardzo nie podoba mi się pan... To też mi się w chuj nie podoba. God damn it! Ile ja mam tutaj... O shit.
Look at all these busy bees. Better watch my step if I don't want to get stung.
Też nie chciałbym być ukąszony przez takich kurwa... O, tam jest ktoś do upolowania. Czy on ma maskę przeciwgazową? To jest hełm, maska. Dobra, czyli przebije się. Tam też ktoś jest. Czy tylko mi się wydawało? No do...
No łazi, stoi tam. Dobra. Czyli co?
Need to hurry.
Karabin w dłoń. Nie, jednak... Kurwa. Jednak hełm. Jednak hełm, okej. Czy ja mogę to zniszczyć? Nie mogę, muszę do tego podejść. No dobra, szkoda amunicji. Nie ma co marnować amunicji, jeżeli musimy dostać się tam. Sneaky fuckersko. O kurwa! Okej. A więc tak to działa. To są po prostu bariery, których lepiej, żebym unikał. Chyba że mogę się zakraść i je wyłączyć. I one się wtedy ładnie złożą? Nie, dobra. Okej. Podoba mi się. Dzień dobry. Kurwa, chłop jak se casualowo stoi. Tak jakby absolutnie nic się nie wydarzyło, nie? On po prostu se tam jest. Moje pytanie brzmi, jakim kurwa cudem on z całym tym swoim cudownym kramem tak szybko się dostaje na, na nie wiem, no na drugą stronę chociażby miasta. To w sumie to nie jest miasto, to jest inna... Nie wiem, kurwa, na drugą stronę tej pieprzonej, cholernej rzeki, wody, cokolwiek. Gościu, ty...
Got some new wares, stranger.
Chcesz mi powiedzieć, jak ty to kurwa robisz?
Welcome. I got something new for you.
Co masz ciekawego, nowego? Nic, kurwa, nie masz nowego. Treasure map, dobra, treasure map biorę, bo to zawsze pieniądze.
For a bit of rubbish collection, stranger.
To zawsze pieniądze.
Finders keepers. That's what I
Zastanawiałem się nad tym, e, nad tą lunetą, ale chyba nie ten moment. Mogę sobie również kupić jeden velvet i od razu go sprzedam, ponieważ potrzebuję pieniędzy.
Oh, I knew you'd choose that one. <laughs>
Tymczasem, moi kochani, wycinamy. Nie daj się zabić. Dobrze, moi kochani, zakupiłem nowy pistolecik, który nawet ma na sobie laser i całkiem zajebiste obrażenia, więc pozbyłem się rewolweru, sprzedałem go, mm, ponieważ nawet maksymalnie zupgrade'owany nie dawałby mi takich statystyk, jakich potrzebowałbym.
All right.
To był chyba błąd. Ale tamtego nie jestem w stanie zlokalizować jeszcze, żeby go tak upolować jednym strzałem. Nie chciałbym również się zdradzać za bardzo, ale muszę podejść bliżej. Oni mają kurwa pancerze. Nie mają. <laughs> A nie mają pancerzy. Tamten był jakiś kurwa twardszy. No dobrze.
Damn it!
O kurwa, jest źle. Jest bardzo źle.
Oż w dupę. Okej. Dobra, ten jest bezpośrednim zagrożeniem. Chyba dwa naboje to mało. Biegnie ten skurwysyn tu. U! Idealny moment, żeby przetestować ten, ten pistolet. Czyżby na dwa strzały? Nie. Na trzy strzały. Spierdzielaj. Ty też. Już?
Voy a bañarme en tu sangre!
Zamknij mordę, kimkolwiek jesteś i gdziekolwiek jesteś. Już mam was dosyć. Kurwa, komandosi. W dupę uprzejmi.
Out of the way.
Cholera, zaczyna się nowa zabawa, widzę. Nowi przeciwnicy. Oh shit! Oczywiście, że tak. Nie? Okej. O, siemanko. Dobra, tutaj? Bo on chyba nie zejdzie, nie? Zszedł. No, mam zeza! A, zeza! Dobra, ten chyba upadł. Będą się podświetl, bo nie widzę. Nie ma! Dobra, gdzieś tam jesteś, co? Dobra. Chrzanić to. O, dzień dobry. Pierwszy. Ha! Dobra, to chyba wszyscy wytłukłem. Nie wiem, bazę wo- wojskową? Jest to, to jest baza wojskowa? O co tu chodzi? Nie jestem pewien, ale umordowałem tu chyba wszystkich. I teraz widzę dopiero możliwości, które miałem. Jak na przykład wybuchowe beczki, jak na przykład, kurwa, nie wiem co jeszcze. Ale dużo tego było. O! Zajebiście, przyda się. Przyda się również kwestia powyłączania tego gównianych tych wieżyczek. Chociaż to też dało mi dużo przewagi, ponieważ oni też nie chcieli wchodzić w te, w te rejony, więc bardzo ułatwiło mi to manewrowanie nimi i walkę.
I jestem w stanie teraz przejść sobie. Widziałem skarb. Mm, widziałem skarb, tylko muszę najpierw to wyłączyć, żeby się tam dostać, bo ona chyba bezpośrednio oświetlała tą skrzyneczkę. Oczywiście, że tak. Co my tu mamy? Bransoletę perłową. Może być. Wchodzę w to. Nie wyłączyłem tego? No dobra, nie ma znaczenia. We dupie to mam. Raczej się wracał nie będę. Moi kochani, ale w ogóle wspominałem o tych streamach w poprzednim odcinku i nie dokończyłem tematu niejako z powodów sytuacyjnych. Wydarzyła się magia, ale słuchajcie, ogólnie plan jest taki, żeby może by wrócić do tych streamów i coś faktycznie ciekawego tam ograć. Coś ciekawego mam na myśli niekoniecznie, wiecie, um, niekoniecznie mówię tutaj o na przykład, nie wiem, Potion Crafcie, nie? <laughs> Czy coś, ale... Aha, a więc to tak działa. Okej, czyli ja sobie to muszę poprzestawiać tak, żeby przejść. E, ale mówię na przykład o tym, że jeżeli skończymy Residenta, to czy mm, nie ograć sobie na przykład, wiecie, jego samego mm, jako nowa gra plus, powiedzmy, mm, na innym poziomie trudności, czy wiecie, no jakby tego typu tematy. Kurwa, chłop z elektrycznym pastuchem na mnie idzie. Ale gównianego mam cela. Kurwa, z czego wy jesteście skonstruowani? Giń. No giń! Jaki twardy gnój. Proszę tak nie robić. Proszę dać się zabić i, i tyle. Więc wiecie, no plan jest, plan jest taki, żeby sobie mm, rozegrać. Tam kogoś słyszę z prawej. O kurwa! Chyba nie tylko z prawej.
Jesus, it's got teeth.
Dobra. To jest, kurwa, jakieś gówno z zębami. Bye. Holy shit. A ja myślałem, że słyszę coś tutaj. No bo słyszę coś tutaj, tu coś jest.
Jakby nie zakradnę się. Kurwa, twardy! Jak ktoś policzył, ile razy strzeliłem, to niech mi napisze w komentarzu. Ja strzelam, że cztery. Ale nie liczyłem. Kurwa, w dalszym ciągu, ej, cztery headshoty to wcale nie tak mało, żeby kogoś ubić. Zwłaszcza jeżeli mówimy o stricte headshotach. Więc to gruby temat. No, czy ja uda mi się tu zakraść?
¡Te atraparemos!
Ślepy! Ha! No trudno. Śpi smacznie. Rzadko kiedy wykonuję takie sytuacje, takie mm, finishery w, w Resident Evil.
Te atraparemos. Queremos ver sangre. Te voy a matar.
Tym bardziej jestem dumny, że mogę to kontynuować.
Vas a probar tu propia medicina.
Dobra, muszę zmykać, bo tutaj znowu się ktoś czai. Ej, mamy sneaky fuckerską akcję. Podoba mi się.
Queremos ver sangre.
Chociaż o ile łatwiej by było po prostu ich wymordować i o ile szybciej, tak wiecie,
¿Dónde te has metido?
dużo bardziej jara mnie takie, wiecie, przeskradanie się,
Sigo patrullando.
oszczędzanie amunicji. Wiecie co jest, nie? A, kurde, w końcu przeszkolenie Leona na coś się zdało, bo on <laughs> przeważnie, znaczy mam na myśli przeszkolenie w walce w zwarciu poza walką z Krugerem.
A rocket launcher?
¡A cubierto!
Kurwa, nie taki był plan! Holy shit! Dobra, tędy, tędy trzeba spadać. O kurwa, ale gęsto. Chłop z wiadrem na głowie. Dobra, ale mamy w sumie parę granatów, to można by tymi granatami ich tutaj trochę u...
Present for you.
O, siemano! Dobra, na nich jest fajny patent. Strzelamy w nogę i w twarz. W nogę i w twarz. O kurwa, dużo ich jest. No dobra, to granat.
I wykończymy sobie resztę. Kurwa, zajebiście.
One down.
Kurwa mać, no dobra. Skubany, jak się kurwa dobrze kryje. A, nie zdążyłem, chciałem zrobić mu suplesa, bo wiem, że można. Ale nie udało się, bo trzeba go zabi- yy, postrzelić w kolano, żeby on klęknął i wtedy e, zajść go tył. Ale niestety się nie udało. Pan z wyrzutnią rakiet tam jest dalej? Nie, tu ktoś inny do mnie strzela. O, tam jest! Skubany w ogóle. Nie wiem, czy go... Czy go dostrzeżecie, patrzcie. Kurwa, jak się schował gnój. Ale pana chyba z wyrzutnią rakiet już nie ma z nami, wśród nas. Tu ktoś się sadzi? Nie, jest! Tylko tam gdzieś napierdala. Jest. Fajnie by było, jakbym trafił w tą... Kurwa, zrzucił go? Chyba go ubił. Cholera, no, chciałem przetestować coś fajnego, ale niestety zostało mi to odebrane. O kurwa, tutaj idzie. O, dzień dobry. Nie mam amunicji, ale nie jest to problem, ponieważ mogę sobie ją skrafcić. Mam zajebiście dużo amunicji w ogóle, znaczy tych prochu, więc to jest chyba dobry moment, żeby między odcinkami teraz, ponieważ ten już powoli dobiega końca. Mam nadzieję, że lubicie tą serię, bo widzę po dość dużym zaangażowaniu, że lubicie. Więc jeżeli wyczekujecie następnego odcinka, to zachęcam. Coś tu jeszcze chyba spłonęło. Zachęcam was do śledzenia tego kanału, ponieważ wiecie, zawsze tutaj parę ciekawych rzeczy a się dowiecie o życiu, o grze, ogólnie o grze, o grach. <laughs> No i wiecie, i w sumie możemy tą przygodę przeżyć razem. Czy ja tam czegoś nie zostawiłem? No, zostawiłem. To się wrócę.
This where they're keeping Ashley?